Ale właśnie tworząc ten klub spinningowo-podlodowy, no w moich marzeniach było to, żeby złowić też jakąś rybę życia, żeby umożliwić kolegom też złowienie takiej ryby. I zaczęła się historia od woblerów głowacicowych Janusza Widła z Nowego Sącza. Janusz Wideł robił te piękne woblery i złowiono już wtedy na nie około 100 głowacic. Głowacica, hucho, hucho, łacińska nazwa, w ogóle została introdukowana do Polski z rzeki Orawy, która jest to naturalny dopływ Dunaju. Okazuje się, że na tej rzece, tam gdzie jest przejście graniczne w Chyżnem, to jest na południe od Krakowa, w okolicy góry Babiej Góry, tam właśnie wpływały te ryby piękne głowacice na tarło. No i okazało się, że ktoś zainteresował się tym tematem, wziął i hodowla pstrągów w Łopusznej zaczęła też hodowlę głowacicy. Powstał klub spinningowy, no jak teraz już słyszę głowatka, klub zrzeszający po prostu miłośników wędkarstwa, ale wyróżniający się jakby też tą formułą łowienia głowacicy. Corocznie są organizowane zawody właśnie przez klub z Krakowa Głowatka. Te zawody mają na celu propagowanie wędkarstwa, tej szlachetnej ryby i zarybianie tą rybą rzek. Jak powiedziałem, ta ryba była wyhodowana w Łopusznej i następnie wpuszczona do takich rzek jak Dunajec, Poprad, no w tej chwili też San, jeszcze słyszę tam o paru rzeczkach. Niemniej jednak jest to ryba specyficzna, ryba, która wymaga dużo pokarmu i praktycznie 10% wagi dziennie potrzebuje taka ryba zjeść. Więc w naszych wodach no, też nie może jej być za dużo. Mało tego, ona nie jest widoczna na powierzchni, ponieważ często chowa się przy dnie i atakuje spod spodu. Ma takie charakterystyczne oczy wysoko osadzone na głowie, na wielkiej głowie, stąd nazwa głowacica. I obserwując ryby, no, atakuje świnkę, pstrąga potrafi atakować, atakuje no, głównie białą rybę. Ale pstrągi takie w okresie takiego osłabienia też są przez głowacicę ścigane i no niestety też pożerane. No, głównie też lipień. No, szkoda troszeczkę tych naszych miejscowych ryb. Niemniej jednak tej głowacicy nie jest aż tak dużo, żeby nam zagrażała. Natomiast niewątpliwie jest to jedna z najpiękniejszych, najszlachetniejszych ryb łososiowatych.
I właśnie tworząc ten klub spinningowo-podlodowy Motosum, wybraliśmy się pewnego razu do Starego Sącza, u zbiegu rzek Popradu i Dunajca. Jeszcze nie wiedzieliśmy, gdzie będziemy łowić, ponieważ wybraliśmy się w okolice Krościenka. Tam jest bardzo ładne łowisko głowacicowe, właśnie z myślą o złowieniu głowacicy. Ponieważ na targach we Wrocławiu wypromowałem te woblery Janusza Widła, zdobywając główną nagrodę za najlepszy produkt targowy. Był to wybór uczestników tych targów, więc bardzo fajnie, bo optymalna ocena ludzi. I ten wobler Dąbrowski na kotwicach Hayabusa, wypromowany przez firmę Crispol Motosum, której jestem właścicielem, on właśnie zdobył tą główną nagrodę. No i ktoś mnie się zapytał, no dobrze, ale pan złapał...
Raz jeszcze zapraszam wszystkich Państwa miłośników spinningu na salę konferencyjną.
Jeszcze moment.
Właśnie w tej chwili odbywa się panel dyskusyjny prowadzony przez pana Polońskiego na temat metody spinningowej. Wszystkich zainteresowanych oraz miłośników spinningu zapraszamy na salę konferencyjną, na panel dyskusyjny właśnie dla tych Państwa, którzy łowią na spinning. Pan Krzysztof Poloński prowadzi już w tym momencie na sali konferencyjnej ten właśnie panel.
Dziękuję bardzo za informację na salę. Zapraszam oczywiście, kontynuując tu temat głowacicy. I po prostu na targach we Wrocławiu, bo te targi, ta edycja jest tutaj w tej chwili robiona w Zabrzu. Ale pierwsze targi były organizowane we Wrocławiu przez firmę Marcos, pana Kozłowskiego, Mariusza, który tą imprezę już teraz prowadzi po raz 14. Targi połowy i łowy. Ale po raz pierwszy mamy taki zlot miłośników spinningu. No tutaj się kręcą teraz po sali, bo wiadomo, każdy chce tam jakiś sprzęt sobie kupić, coś zobaczyć. Ale też właśnie mamy taką informację odnośnie dalej tej głowacicy. Ktoś mnie się zapytał na targach we Wrocławiu, no dobrze, złapał pan jakąś, ja mówię, no właśnie, no przykro mi, nie ja, ktoś inny.
Bardzo serdecznie zapraszam na stoisko producenta przynęt i zanęt karpiowych Genesis Carp.
Nie wiem, czy będzie słychać, tak? Ale się okazało,
Na tym stanowisku zobaczycie Państwo większą ofertę właśnie tej marki.
że mówię, dobra, no coś muszę zrobić. Jako prezes klubu Motosum wziąłem chłopaków i na wzór klubu Głowatka, który corocznie organizował taką imprezę na początku tam listopada, w połowie listopada, na takim przełomie, po prostu jesieni i zimy.
Są to kulki, pelety, oraz dodatki płynne do karpiowych przysmaków. Genesis Carp dzisiaj w ofercie ma kilkanaście smaków oraz kulki, tak zwane trunki, które można otrzymać na stoisku oczywiście wszystkiego na temat karpiowego jedzenia.
Zwykle było tak, że zawody, które opierały się na tym, że głowacica była wpuszczona, oznaczona, wpuszczona na konkretne miejsce, potem w tym dniu albo następnym dniu ktoś ją złowił.
Firma Genesis Carp zaprasza na swoje stoisko, aby pokazać Państwu wszystko, co w swojej ofercie najlepsze, a także oferować Wam karpia. To wszystko na Genesis Carp.
To oczywiście łatwo było złapać taką głowacicę, Ponieważ taka głowacica, no, karmiona sztucznie, ona nie była <laughs> jeszcze wyćwiczona w spinningu, więc zazwyczaj padała szybko tym łupem. Niemniej jednak był to taki symbol tego, żeby ci ludzie się cieszyli, żeby zobaczyli, jak taka głowacica wygląda. No i oczywiście niewspółmiernie dużo tej głowacicy wpuszczono i na rybku, i większych głowacic. Także to jest taka ładna historia klubu Głowatka z Krakowa. To oni mnie zainspirowali właśnie głowacicą. Byłem dumny, że mogłem z nimi uczestniczyć w tych imprezach, ale też prowadząc swój klub Motosum postanowiłem wziąć moich chłopaków do złapania głowacicy. I właśnie zrobiłem to miesiąc wcześniej, w połowie października. Przyjechaliśmy do Starego Sącza, nie wiedzieliśmy, gdzie będziemy łowić. Pojechaliśmy najpierw na Poprad, w okolice Krościenka, tam przepiękne łowisko. No padła głowacica, ale niemiarowa, mała. No i woda była niestety bardzo mętna się robiła, bardzo, bardzo przybrała, więc postanowiłem wziąć chłopaków w inne miejsce, do Sromowców, powyżej Trzech Koron. Tam poniżej zapory w Czorsztynie jest taki ładny odcinek, na którym wolno łowić. Bo tu muszę dodać, że na odcinku Parku Narodowego Pienińskiego nie można. Tam zazwyczaj te ryby mają fajnie, bo mogą sobie spokojnie przebywać, aczkolwiek byłem zaskoczony, że Słowacy mogli łapać tam ryby, więc to tak troszeczkę było po naszej stronie fajnie, po drugiej coś nie tak. No, ale nie wiem, jak to w tej chwili ten stan prawny wygląda. Niemniej jednak mało było tych Słowaków, to trzeba przyznać, że też chyba szanowali jednak, mimo że wolno im było, to jednak szanowali ten teren i nie widać było, żeby specjalnie go tam przeławiali. I wyobraźcie sobie, zajeżdżamy po te Trzy Korony, piękny widok, tak jak tu na tym zdjęciu. Idę na stanowisko, no chłopcy z mojego klubu poszli wyżej, ja mówię, nie idźcie wyżej, tu są bardzo ładne stanowiska właśnie blisko Trzech Koron, nie, oni tam polecieli. Ale mój prezes koła, którego byłem wiceprezesem koła PZW w Dąbrowie Tarnowskiej, mówi, nie, ja idę tam, gdzie Krzysztof, bo on tam lepiej wie, gdzie te ryby są. No i dodam, że prezesowi sprzedaliśmy wcześniej woblery głowacicowe, sądeckie i właśnie ten Piotr Buchaniec, który mój prezes, który przyszedł do mnie, minął mnie, wchodząc w następny taką przecinkę nad wodą, rzucił dosłownie dwa razy i ciągnie głowacicę. Ciągnie tą głowacicę, ja sobie myślę, no kurczę, szkoda, no może ja bym ją złapał też, nie wiem. Sam się nad tym zastanawiałem później, ale w danej chwili no ucieszyłem się, że ma super okaz. No i oczywiście wcześniej wytłumaczyłem chłopakom, jak taką głowacicę należy łapać, żeby ją zdołać wyholować, bo wielka głowacica trze tą głową o dno, najczęściej wyszarpując sobie przynętę Jaką jest wobler albo błystka. W każdym razie bardzo ciężko trąc tą głową o kamienie przeciera często żyłki czy plecionki, więc to trzeba być zdecydowany. Albo szybki hol zdecydowany, albo po prostu no już ryzyko, walka dłuższa, ale ryzyko utracenia ryby. No Piotr mnie tu posłuchał, błyskawiczny hol do brzegu, ale niestety ta głowacica zatrzymała się dosłownie 2 metry od brzegu. Widzę kłodę potężną, która jest i widzę mojego prezesa, który jest biały jak ten stół na twarzy. Byłem przerażony, ponieważ prezes miał, wybaczcie, zdradzę jego tu sekret zdrowotny, ale myślę, że jest to celowe, sens, żeby właśnie powiedzieć, że mój prezes miał już wcześniej 2 zawały. Gdy zobaczyłem go bladego na twarzy, naprawdę się bardzo przestraszyłem, żeby nie było tak, że coś się tu stanie. Więc błyskawicznie złapałem podbierak, wielki łososiowy podbierak, który sobie przywiozłem z rzeki Morum w Szwecji, gdzie się łowi łososie, trocie, gdzie wielokrotnie komuś pomagałem wyjąć taką rybę, gdzie jest to tam ogólnie przyjęte. No tutaj u nas nie mieliśmy tego zwyczaju i dalej ciężko jakby przekonać do tego, że jeśli człowiek ma swoją rybę życia, no to trzeba jakoś pomóc temu koledze. Tu przyznaję sam i pewnie przyznacie w duchu to samo. Każdy jak widzi, że ten drugi ciągnie wielką rybę, to se w duchu myśli, a żeby mu się cholera urwała, no nie? No, myślę, że każdy ma te same myśli, jak nie ja złapałem, a nie, że mu się urwie, może ja ją kiedyś złowię. No, nie życzę mu źle, ale w tym momencie chodzi o moje dobro, nie? No przecież ja też bym ją chciał złapać. A że on miał to szczęście, no złowił. Więc tak człowiek tak niby chciałby pomóc, ale tak czeka, żeby mu się to urwało, no nie? I wtedy największe brawa ma. W Szwecji na rzece Morum jest troszeczkę inaczej. Tam łowisko jest tak trudne, że łowi 1 na 100, 1 na 200, taką łososia lub troć. Więc tam jest zasada bardzo taka elegancka, można powiedzieć kościółkowa, gdzie ludzie wymieniają się, czekają cierpliwie przy danym stanowisku, przejdzie sobie następny, ten usiądzie na chwilę. Jest taki ładny gest wobec kolegów wędkarzy z całego świata, bo tam się zjeżdżają różni ludzie. I tam jest taka zasada na rzece Morum, że jeśli ktoś krzyknie laks, to w tym momencie wszyscy wyciągają wędki i wiecie, co jest dziwnego? Tam wszyscy życzą, żeby ten człowiek wyciągnął tą rybę. <laughs> A dlaczego? No dlaczego tam, a u nas nie? Dlatego, że tak ciężko, jak powiedziałem, złowić tamtego łososia czy troć, że każdy z nas chce widzieć do końca, jak się ją wyciągnie i jak ona wygląda. No i dlatego tam jest taka chęć pomocy drugiemu wędkarzowi. No tutaj zobaczyłem tego mojego prezesa bladego jak ściana, obawiając się jego zdrowia, złapałem podbierak i szybko chciałem mu pomóc, podbierając tą rybę, no bo widziałem, że stanęła w miejscu i ani rusz.
W tym momencie, gdy włożyłem ten podbierak, wybaczcie, i nie było to celowe, zahaczyło mi się o tego woblera i wiecie, co się stało? O, lender. Patrzę, a ja wyrywam woblera tej głowacicy z mordy. <laughs> Czyli strasznie pomogłem, ja myślę, za chwilę już nie może być większy od tego. Dopiero teraz mi zejdzie prezes. Więc przerażony, jak szarpnąłem, ja patrzę, a ta ryba, głowacica, jak kłoda tak podpłynęła siłą pędu do brzegu i stoi we wodzie. I ja tu z wyrwanym woblerem, kątem oka widzę prezesa, który już siekierę ostrzy. No oczywiście ryba życia jego, a ja tu mu rybę wypinam. Strasznie mu pomogłem, nie? Wyglądało, że celowo to zrobiłem. Ale oczywiście, że nie celowo, więc w tym momencie, co mi tu pomogło? Pomogły mi sumiki karłowate. Sumiki karłowate, które do nas zostały sprowadzone ze Stanów, gdzie dorastają tam do ponad 30 centymetrów i one są chwastem takim, który niepotrzebnie był wprowadzony do naszych wód. Ten chwast w postaci małych sumików karłowatych, które w naszych warunkach dorastają tam do 20 paru centymetrów, pożerają bardzo dużą ilość ryb i ikry i mają jadowite kolce, nie bardzo jadowite, mają, ale dłoń może napuchnąć na przykład, no chyba że ktoś jest szczególnie uczulony. Natomiast nauczyłem się łapać te sumiki karłowate w ten sposób, że kładłem sobie je na ręce, przyciskałem tu u góry i one stawiały te boczne kolce w poprzek, dzięki czemu się nie ukułem. Mogłem wypiąć haczyk z mordki tego sumika karłowatego. I teraz patrzę na tą głowacicę, chcę ją złapać, głowa potężna, nie mam, bo się ślizga. I przypomniałem sobie o tym sumiku karłowatym. Wiecie, co zrobiłem? Wziąłem, ścisnąłem tą głowacicę tak w połowie, ona postawiła te płetwy, no i wybaczcie, ja ją tak wsunąłem do tego podbieraka. No, nie miałem innego wyjścia, no bo mówię, przyczyna była nie w tym, że prezes nie wyciągnął, tylko mój błąd, który spowodował wyczepienie tej, ale tak naprawdę on ją przecież złapał. Jak ją włożyłem do podbieraka, wyciągam ten podbierak na brzeg, on mi się rozrywa, spada ta głowacica na brzegu, na szczęście, bo znowu byłby numer był z powrotem do wody. No na szczęście już tak posuwistym ruchem wyciągnąłem ją po prostu na brzeg, przerwała siatkę. Zanieśliśmy ją tam w tym miejscu, gdzie Państwo widzą to zdjęcie. Leżała sobie na ziemi. Ja widziałem tych łososi, troci. To jest obecny organizator tych targów, pan Mariusz Kozłowski, z którym byliśmy na rzece Morum. O, tu się nam przywitał <laughs> pięknie. No i pan Mariusz mógłby też opowiedzieć historię o złowieniu troci. No nie to, o właśnie, pan chłopak, który też jest fajnym spinningistą. Zwiedziliśmy dużo też miejsc właśnie z trocią, łososiem czy szczupakami. Albo lofoty, o dorsze. Także też ładna historia naszego organizatora tych targów, dzięki któremu tu jesteśmy.
No i teraz sobie tak, wyobraźcie, ta głowacica, ona leży, wszyscy tam patrzą. Zamiast wędkować, każdy się na nią patrzy, bo jest taka piękna, taka wielka. I jakiś mądry podszedł miejscowy i mówi, słuchajcie, a przecież to chyba jest rekord Polski. No jak to rekord Polski? Dopiero się wszyscy ocknęli, a ile ona waży? No właśnie, ile? Wagę, szukają wagę. Gdzie tam? 3 godziny leży ta ryba na słońcu. Po 3 godzinach ja mówię, przecież ona już straciła na wadze nie wiadomo ile. No ktoś mądry wypatrzył, tak, rekord Polski 17 kg 60 deko. A ta ile waży? Po 3 godzinach ważenia 17 kg. Czyli myślę, że spokojnie straciła więcej tej wody, tej wilgoci, tego śluzu. I ona była w tym momencie rekordem Polski. No, wędkarski świat zanotował jako rekord Polski w długości, bo autentycznie w tym momencie był też jakby zgłoszenie, to było pierwsze, ale nie jest to w tej chwili rekord długości w Polsce, ponieważ został w tym momencie, jak myśmy zgłosili tą głowacicę, która jak się okazało ważyła 17 kilo, zgłaszając ją uwzględniono tutaj rekord Czecha, który złowił większą głowacicę i dłuższą. I to jest prawdziwy rekord Polski w długości. I tu przepraszam kolegów z wędkarskiego świata, ale klasyfikacja, że jest to rekord Polski w długości, no nie, niestety nie uchodzi, ponieważ musieliby tu uwzględniać też rekordy Polski wagowe, które są prowadzone oficjalnie i zgodnie z przepisami przez Polski Związek Wędkarski. I tam chodzi o wagę ryby, no ale tu koledzy z wędkarskiego świata postanowili robić rejestrację w długości. I w tym momencie był to rekord Polski, zgłoszony rekord Polski w długości. Jak słyszę, tu koledzy też połowili większe, właśnie z klubu Głowatki. Nie każdy się chwali tymi okazami, ale myślę, że ta symboliczna głowacica, która tam widnieje w tej chwili w tym rejestrze wędkarskiego świata, no świadczy też o tym, jak ciężko złapać ją i jak ciężko, żeby złapać tak wielką rybę. Jak widzicie, zdradziłem wam, na co złapana została ta ryba. Poświęciłem całą godzinę czasu na to, żeby przetestować woblera. Wobler to jest taka sztuczna przynęta. Ja tu pokażę innego woblera Dąbrowskiego. Sztuczna przynęta. Tamten wobler był to wobler łamany, zrobiony przez Janusza Widła z Nowego Sącza. Wobler, który jak testowałem wszystkie, które miałem w pudełku, to żaden nie pracował jak tamten. Czyli niesamowity zbieg okoliczności, że wobler, który pracował, tego właśnie Piotra Buchańca, on miał charakterystyczną, taką ładną pracę, gdzie główka zaczynała lekko uchylać się na boki I stwarzała jakby pozór rybki, która była uszkodzona na zaporze. Bo często tam na zaporze ryba jednak wpadnie w jakąś turbinę i może być lekko trącona. I tam ten wobler typowo tak właśnie sugerował tą utrąconą rybkę. Więc zakładam, że gdybym nawet ja łapał na te moje woblery, no prawdopodobieństwo mniejsze byłoby, żeby ona wzięła, ta wielka głowacica, na pozostałe woblery Janusza, który jak stwierdził, wiesz co, ja sam nie wiem, jak to się dzieje, że one tak pracują, nigdy do tego nie doszedłem. Wierzę w to, ponieważ my też robimy woblery dąbrowskie ręcznie i każdy z nich będzie inaczej pracował, każdy będzie miał inną charakterystykę. Dlatego, że jest to robione z drewna, jest dociążane różną gramaturą, różny kształt, bo jest ręcznie strugany, niepowtarzalny i do tego wszystkiego dochodzi słoje w tym drewnie, są jedne grubsze, cieńsze, cięższe, lżejsze, dlatego każdy będzie inaczej pracował i dlatego też Janusz Wideł no, nie potrafił zrobić takiego samego woblera jeszcze raz, ale na ileś tam o podobnie pracującej akcji takie woblery wykonywał. Nie mam teraz kontaktu z Januszkiem, ale polecam wam, bo człowiek, który zainspirował mnie głowacicą, tymi woblerami i dzięki temu klub spinningowo-podlodowy no, stał się takim w tym momencie rekordzistą polski w długości i prawdopodobnie w wadze niezgłoszonej, ale jak wiecie, ta historia była niezwykła.
Zapraszam wszystkich miłośników sportu wędkarstwa na stanowisko numer 21, to jest boisko Medalu Na którym będą komisję propozycją do Polskiego Związku Wędkarskiego składania wielkiej opłaty za prowadzenie całego.
O, właśnie mamy piękną wystawę zdjęć Jacka Karczmarczyka, który robi przepiękne zdjęcia z duszą. Człowiek, który pasjonata wędkarstwa spinningowego, który nam dzisiaj ładną wystawę tutaj zrobił. Zobaczycie wiele jego zdjęć w wydawnictwach wędkarskich. Super zdjęcia z duszą, bo o to tu też chodzi, właśnie o tą duszę. I tak jak ten pan wrażliwy powiedział, no nie, żeby tą rybę najfajniej, żeby wypuszczać. Ta jedna jest zrobiona do celów poglądowych, ale ja osobiście wypuszczam wszystkie duże ryby, dlatego że uważam, że nawet nie było, że zakaz, nie, od siebie wypuszczam, dlatego że wiem, że taka ryba, niech ona jeszcze się jeszcze rośnie, w sensie rozmnaża. To jest dobry materiał genetyczny i to też do tego zachęcam. I fajnie mi się podoba to ograniczenie wielkości, którą rybę można wziąć. Od wymiaru takiego do takiego. No moim zdaniem taki szczupak, no to powinien mieć taki przedział, że możemy wziąć w granicach od 60 cm powiedzmy do 75, 80.
To jest taka fajna, konsumpcyjna ryba, jeśli ktoś lubi rybę zjeść, a przecież też no, po to one są i człowiek ma organizm, który też jest do tego predysponowany, żeby rybkę zjeść. Oczywiście preferuje się połowy morskie, ryby z morza, ale przecież są też śródlądowe, mamy karpie. Jest to żywność, którą możemy dwa razy w tygodniu spokojnie dla naszego zdrowia zjeść. Zawiera dużo niezbędnych składników mineralnych i wskazana jest dietetycznie. Dlatego, wybaczcie, mięsiarze na przykład, to jest określenie ludzi, którzy łowią nadmiar tej ryby, zjadając w nieproporcjonalnej ilości albo sprzedając, rozdając. Jest to mięsiarstwo i to mi się bardzo nie podoba. Ale raz na jakiś czas taką rybkę zjeść. A w tych wymiarach jednak szanować, wypuszczać. Dlaczego mówię 60? Bo 60 centymetrów do tego szczupaka poczujecie na kiju. To jest ta emocja, ta adrenalina, której potrzebujemy jako mężczyźni pokazać, że myśmy złapali sztukę. No a co tam, jak dawniej był wymiar 40 centymetrów, no cóż to za szczupaczek? No nie, to tak, jak teraz patrzę na te szczupaki, wiecie co, jak wróciłem ze Skandynawii, na zawodach byłem i wypuszczałem ryby, ale ostatnio zmierzyłem, ja patrzę, matko, przecież ma 51 centymetrów, a ja wypuszczałem <laughs> miarowe ryby na zawodach. <laughs> No to było takie, bo ona dla mnie była malutka, jeszcze maleństwo, mogła sobie spokojnie wyróść i dobrze, że wypuściłem. Nie lubię też zawodów, gdzie się zabija te ryby, tylko dlatego, żeby udowodnić, że ja złapałem więcej kilo niż tamten i patrzeć na te biedne, małe rybki, które są w ten sposób mordowane. Nie lubię też łowienia na żywca, dlatego że to jest cierpienie ryby, która na tym haczyku jest bezradna. Prowokowanie szczupaka, no w taki sposób dla mnie tu nieetyczny, że to jest dopiero masakrowanie tej ryby. No to wyszli tu jakby naprzeciw ludziom starszym, którzy już nie mają siły spinningować, ale wybacz, dziadku, jak na dole nie możesz, tak i wędką nie możesz. Pogódź się z tym, no nie? A nie, że będziesz sobie rekompensował w ten sposób łowiąc te ryby, właśnie męcząc te ryby na haczykach. Dlatego preferuję przynęty sztuczne. Przynęta sztuczna, ona ma prowokować drapieżnika. Ten drapieżnik, który czuje się bezkarny, no bo on atakuje rybki i przecież on też atakuje zębami, gryzie te ryby. A tak, proszę bardzo, jak jesteś taki drań i tak gryziesz te małe płoteczki i karasie, no to ugryź coś takiego, co spotkasz się też z przeciwnikiem. Ale z przeciwnikiem, myślę, żeby godnym właśnie przeciwnikiem, żeby, tak jak mówię, wypuścić. Tą grubą rybę powinniśmy wypuścić, bo grube ryby wiedzą, co zrobić, żeby być grube. Zapraszam do baru Gruba Ryba. Tam spróbujecie może nie rybki dzisiaj, ale bardzo dobre posiłki. To też tak nawiasem mówiąc. No mam nadzieję, kiedyś tam też zjemy jakiegoś fajnego karpia. No Karp Festiwal, tu mowa do organizatora. Może tego karpia nam tutaj zafunduje w przyszłym roku.
Także sztuczne przynęty. Łowimy na woblery, na błystki, łowimy na gumy. Ja bardzo pokochałem łowienie na woblery i stworzyliśmy takiego woblera Dąbrowskiego właśnie z miłości do tych przynęt, z miłości zapomnianej i nieznanej dla mnie wcześniej. Ponieważ łowiłem na inne woblery, jakoś mi się to wydawało dziwne, że muszę mieć albo pływający, albo tonący. Jakoś tak, no, źle mi się tym rzucało. Wolałem już gumy, no nie, albo błystki. Na początku na gumę nic nie mogłem złapać. No, byłem przerażony, że może to jest jakaś bzdura. Nie, później się nauczyłem. Uczyłem się od mistrzów. Marek Szymański, Jacek Kolendrowicz, no, mistrz, trzykrotny mistrz Polski. Ładne lekcje u nich miałem. Dlatego też Was zapraszam, żeby tych mistrzów pytać o szczegóły, podglądać. Myślę, że ktoś, jak już jest na tym mistrzowskim stołku, że tak powiem, chętnie się podzieli z informacjami. No, także myślę, że na dzień dzisiejszy może wystarczy. Zapraszam do zwiedzenia targów. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na stoisko Krispol Motosum, gdzie będę prezentował różne przynęty. Jak macie swoje, też wyrażę opinię o nich, bo szanuję tutaj kolegów, którzy robią różne przynęty, bo każdy z nich kocha wędkarstwo. Dlatego pełen szacunek dla mojej konkurencji i innych wędkarzy spinningowych. Dziękuję bardzo. I jeszcze jedno słowo. Mamy tutaj człowieka z portalu haczyk.pl. Człowiek, który też pasjonata wędkarstwa. Pozdrawiam serdecznie wszystkich odwiedzających ten portal, ponieważ to jest też człowiek, tutaj legenda, który zna się na wędkowaniu, który prowadzi to rzetelnie. Odwiedzajcie haczyk.pl. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję bardzo Państwu.